Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy pierwsze tokeny, które trzeba przepalić, ponieważ wyszły nowe tokeny letnie. Plan jest taki, żeby zrobić osiem dwa razy dwadzieścia pięć, osiem trzy razy dwadzieścia pięć, osiem cztery razy dwadzieścia pięć i osiemdziesiąt pięć razy dwadzieścia. Chciałbym zrobić osiemdziesiąt sześć razy piętnaście, ale no dziesięć tokenów dużo, a dzięki temu możemy mieć troszkę więcej paczek z mniejszym overallem, ale będzie więcej paczek, więc będzie więcej kontentu, więc raczej plan jest taki, że będę robił te mniejsze paczki. No i tyle. Zaczniemy sobie od paczki osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, zobaczymy, co z tego wyleci. Zagramy sobie też parę meczów FUT Champions. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie również kanał. Najpierw paczka z ratingiem osiem jeden plus, co najmniej, także może jakiś, jakiś, jakaś karta z Futties wypadnie. Nieważne, nieważne. Dobra, no to moi drodzy lecimy osiemdziesiąt pięć razy dziesięć na sam początek, żeby po prostu, żeby sobie uzb-, uzupełnić foderki, jak zawsze. Nie będę, nie będę przedłużał, to zawsze, zawsze jest to samo. Może jakaś shapeshifter, znowu Tots, znowu Tots i to będzie, ojej, ku, mm. Chyba shapeshiftery nie mają pierwszeństwa i znowu, no znowu Joe Cole, ale co ty robisz? No dobra, no jest, jest Cole, jest Thiago, jedna karta osiem pięć, także całkiem okej, cztery tocy, no dobra, no jest okej. Wyszedł Varane, kiedy mnie nie było, dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, solidna karta, może, może go zrobię, jak zdążę. Wyszedł też Saint-Maximin, bardzo przyjemna karta, ale, ale jakoś nie mam dużego parcia, żeby go zrobić. Okej, tak zróbmy sobie to jeszcze osiemdziesiąt pięć razy pięć, mamy, mamy Joe Cole'a w duplikatach, więc tu możemy go sobie przepalić na, na spokojnie. Luis Alberto, żeby spełnić wymagania z informem, cała reszta oczywiście wiadomo, same, same karty pod przepałkę, więc ciekaw jestem, czy będzie lepszy drop niż w tym, co było przed chwilą, aczkolwiek może być ciężko, bo jednak ten Joe Cole ratingowo uratował. No ale zobaczmy, moja taka pierwsza paczka, sprawdźmy, może Shapeshifter będzie jako pierwszy, mam taką nadzieję. Nie, kolejny Tots, okej, może jakaś f... Ah, myślałem, że Neymar, ale nawet nie, że Neymar jest w Futties, ale fajnie, Oscar dziewięć pięć. E, karta typu przyjemna, oczywiście nie będę grał. I jeszcze, o już Jezu, czemu myślałem, że to jest Neymar? Kiedyś Neymar miał taką zieloną kartę z Barcelony w FIFA czternaście, może dlatego. Stare czasy. No nic, ale przyjemna paczka, bardzo przyjemna. Pora zagrać meczek FUT Champions, ponieważ nie zagrałem nic znowu. E, jeśli chodzi o, o to, dlaczego filmy są troszkę rzadziej, będą wyjaśnienia. Na razie nie chcę o tym troszkę mówić. Skład jest taki, e, czy coś zmieniłem? Chyba nie. Ribery jest w składzie, Ferran Torres. Co ma być, to będzie tak naprawdę. Lecimy. Oczywiście po tym meczu będzie paczka za tokeny, także pierwszy mecz przed nami. Pingu nie było dużo, więc zgaduję, że możemy grać z Polakiem, Matex, Neymar, Cafu, Hazard, Casemiro. No solidnie, bardzo solidnie, tego Neymara troszkę się boję. O, okej, jest i Frank, słynny zawodnik, który nie lubi tapinów. Też to nie będę robił tapinu, nie będę taki. Broń Alisson, no mogłem, mo-, mogłem podać też, to prawda, mogłem, ale dzisiaj bez tapinu. Dzisiejszy odcinek wyjątkowo bez tapinu. Wiem, że była jedna osoba z was czeka, aż nagram odcinek bez tapinów, to jest ten dzień. Dzisiaj postaram się nie zrobić. Nie wiem, czy to się uda, pewnie nie. Zawsze jakiś challenge w sierpniu. Generalnie właśnie nagry-, jestem w trakcie nagrywania meczu, kiedy gra Manchester United z Brentfordem. Do godziny, do minuty dwudziestej trzeciej jest dwa zero dla Brentfordu, więc jest mi przykro. To się przykro. Przykro mi jest, jeśli chodzi o kibiców United, bo no nie jest to miły widok, to na pewno. Bardziej chcę się śmiać niż płakać, także trzymajcie się. Ja miałem podobnie w zeszłym sezonie. Dobra, Frank.
Franck Ribery, Ferran Torres, nie trzeba podawać na pustą, po prostu można podawać Torres Torresowi. Brameczka jeden zero. Oj, o, Felix sam na sam, może Mike? Dobiegniesz? A, nie dobiegniesz, kurde. Spokojnie, oj, to może być tapin, nie możemy tak zrobić. O, to nie był tapin, ja bym, ja bym nie zaliczył tego tapin, nie, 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 to, to nie. Ale jest dwa jeden, pięknie, piękna akcja, Barella. O, i to jest brameczka. Pele, sam na sam. trzy jeden, pięknie, dwubramkowa przewaga, tego potrzebowaliśmy chyba. Właściwie chciałem powiedzieć, że chyba nie będzie rage quitu, ale będzie. dziewiętnasta godzina, zobaczmy, co wypuściło jej. Możliwe, że będzie, że będzie dzisiaj Neymar, możliwe, że wyszedł Neymar. Wyszedł Neymar, szesnaście składów za Neymara, okej. dziewięć jeden, dziewięć dwa, dziewięć jeden, dziewięćdziesiąt. No kusi, kusi ten Neymar, no to jest karta samograj, no to, to no piękny jest. No widzicie sami te statystyki, no kurczę, chyba ten baran jednak pójdzie w odstawkę i chyba zrobię Neymara. Najpierw oczywiście paczka osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć, ta najgorsza teoretycznie, ale no, dwadzieścia pięć kart, osiemdziesiąt dwa plus. Pewnie większość tych kart pójdzie od razu na e, tego Neymara, bo no to chcę go zrobić, no nie będę ukrywał, ten Neymar w poprzednich Fifach cudowny. Mam nadzieję, że teraz będzie tak samo dobry, także osiemdziesiąt dwa plus razy dwadzieścia pięć. Pewnie będzie to jako pierwszy, bo to co mają pierwszeństwo, więc raczej to mnie nie zdziwi. Mamy Totsa, czy będzie jakiś większy znowu Koulibaly? Okej, dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczymy co dalej, czy będzie dużo tych kart specjalnych. Wow. <laughs> No, jak na standardy sierpniowe, kurczę, średnio. Nie będę ukrywał, że troszkę średnio. No razem ile? Dwie? Pięć specjalnych kart na dwadzieścia pięć możliwych. No nic, no trzeba powoli tego Neymara chyba zacząć, żebym już, żebym się razem nie rozmyślił. Dobra, ile tych toców trzeba? Sześć toców trzeba dać, no dobra. Na pewno muszę dać, no dużo tych toców. Jo, pierdziele, dobra, czekajcie. Bo trzeba też pamiętać, że mimo, że, zrobi, że damy te tocy, to jeszcze są składy z dziewięć dwa, dziewięć dwa rating i tak dalej, więc pierwszy skład z piętnastu Neymara jest gotowy, więc Jezu, trzy zero Manchester przegrywa, Matko Boska, co się dzieje z tym klubem? To jest gorzej niż Juventus, nawet nie wiedziałem, że można gorzej. Dobra, pora zrobić coś głupiego i wydać Japońcy w, w, w sierpniu, ponieważ czemu nie, dawno, dawno tego nie robiłem, a zawsze jakieś, wiecie, karty pod, pod, pod piki i tak dalej. To lecimy, dwie paczki za czterdzieści pięć tysięcy monet, a nuż poleci jakaś karta specjalna, zbieram te specjalne karty do Neymara i na sam początek, nie wiem, urodzinowa karta, fantazy, cokolwiek, żebym mógł sobie uzupełnić te wszystkie składy. Ekrany, miło, z Hiszpanii, mm, Angelino. Ja pierdolę, cztery zero, nie, no co? Powiecie mi, co się dzieje? Naprawdę, to jest chore. Dobra, Shapeshifter, pięć Shapeshifter, mam kola. Dobra, czekajcie. Możemy sobie zrobić teraz te wszystkie y, karty z tymi specjalnymi kartami, bo może mam. Mam nadzieję, że mam. Ile mam Shapeshifterów? Ujo, byku. Dobra, to takie karty lecą. A jak wpadł dzisiaj, także w sam raz. Więc zobaczmy. Zawsze jakieś chociażby karty pod... Nawet nie wiem, czy w ogóle piki są jeszcze dostępne do zrobienia, no ale... O, Team of the Season, witam serdecznie z Niemiec. Thomas Müller, elegancko. Z jednej z gorszych paczek, ale jest Thomas Müller, witam serdecznie. No i pięknie. Zacznijmy od początku. Karty urodzinowe. Czy mam jakąś kartę urodzinową? Możliwe, że mam Sancho, jeśli nie przepaliłem, zaraz zobaczymy. Birthday, mam coś, czy nie mam? Uuu, pięknie. Kolejny składzik gotowy. Kolejna paczka z jednym świecącym zawodnikiem, więc sobie akurat tutaj nadziei nie robię, no ale może?
Okej. Rashford, Moura, Roussillon, dobra. I tak nie będę grał tymi kartami, więc to nie ma żadnej różnicy. Proszę bardzo, trzy karty gotowe. Za to dostaniemy paczkę za siedem i pół tysiąca monet, więc coraz, coraz lepiej z tymi paczkami, ale no dobra. <laughs> Okej. Trochę współczuję kibicom United, a sobie też przypomniałem, że jeszcze Rabiot ma do nich przyjść, także... O, rady. Trzech kapitanów trzeba tutaj dać. Chyba mam. Raz, dwa i Royce'a sobie zostawimy. Także wszystko gotowe z tych składów um, specjalnych, że tak powiem, z kart specjalnych, które trzeba było przepalić. No i klasycznie pik przed meczem, żeby sobie coś trafić miłego, fajnego, jakieś wysoko ocenione karty. Po prostu potrzebujemy, żeby tego Neymara zrobić jak najszybciej. Widzę Totsa i to jest Tots Alisson. Dziękuję bardzo. Dobra, kolejny meczyk. Lucjan Elgi, Nazario, o matko, Varan dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest naprawdę świetny skład. Nazario Moment, Tots Cristiano, Ginola najlepszy, Barella, no i ten Varan. Matko, nie, to nie będzie łatwy mecz. Myślę, że tutaj pozwolicie mi strzelić tapinem, tak czy inaczej. To akurat taki skład, że chyba nikt się na mnie nie obrazi, mam nadzieję. Pięknie, Fede. Długi słupek, jeden zero, szybko poszło. Po błędzie, co prawda, ale Fede Chiesa tam, gdzie być powinien. Uuu, pięknie Pele i <laughs> to auto nie było czyste. Fede, Chiesa i Varan. To jest najlepsza możliwa reklama tego zawodnika, nie? U. O, niestety Nazario, niestety Nazario, no właśnie. Można się tylko przeżegnać przed strzałem Nazario tak naprawdę, no bądźmy szczerzy, to jest, to jest świetna karta, już nieraz przeciwko niemu grałem i co mogłem zrobić więcej? No nic, za dużo miejsca. Niestety, jak się zostawi miejsce panu Nazario, no to no kłopoty, nie ukrywam, są, ale okej, jeszcze dużo czasu. U, pięknie, dośrodkowanie, proszę, Fede, jest. Udało się ugrać Varana, to była plan główny, żeby po prostu tego Varana jakoś nad nim to zagrać. Jest, dwa jeden bramka do szatni. Ale jest ciężko, jest strasznie ciężko w tym meczu. Wow. No, co? E, no nie, no jak potem bramkę stracę przecież. Tracę bramkę. Pff. Mhm. Oh. Spalony. Nie było spalonego. Nie, no bez, bez szans. Dwóch Ronaldów się pojawiło nagle w drugiej połowie i zabrali marzenie. Dobra, ostatnia bramka dla widzów to jest pewna, bo tu jest Fede Chiesa. Mamy jeszcze Rare Gold Pack do otworzenia. Czy jak coś będzie, to wstawię to do filmu, jak nie będzie, to nie wstawię tak naprawdę. Rating osiem jeden plus, więc kto wie, może jakiś dziewięćdziesiąt dwa plus tak naprawdę. Uuu, Team of the Season z Hiszpanii. Czy to będzie Pedri? Uuu, ej, fajnie. osiem cztery również Sabitzer. Pedri aktualnie nawet kosztuje, no okej, cztery dychy tro, <laughs> troszkę zdaniał, ale Pedri się na pewno przyda. Pięknie. Okej, już słuchajcie, to było na tyle. Widzimy się, nie wiem nawet kiedy, zobaczymy chyba we wtorek, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się. Adios.